W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze, dziękuję Ci za pierwszy dzień Nowego Roku i za to, że mogłem go przeżyć z Twoją łaską. Dziękuję za chwilę spokoju, za rodzinę, za ludzi i za każdą dobrą myśl, za wszystkie życzenia, które dzisiaj otrzymałem. Dziękuję za to, że dałeś mi czas, który jest darem. Dziękuję za Twoją opiekę nad moim życiem i nad moją drogą. Dziękuję, że mogę zaczynać od nowa. Panie Jezu, przepraszam za wszystko, co dziś było nieczyste w moim sercu. Przepraszam za złość, która szybciej we mnie rośnie niż cierpliwość. Przepraszam za brak ufności, gdy patrzę w przyszłość. Przepraszam za to, że czasem szukam siebie, a nie Ciebie. Obmyj mnie swoją krwią i naucz mnie Twojej łagodności. Duchu Święty, proszę o łaskę pokoju na tę noc i na kolejne dni. Daj mi serce czujne, żebym nie zgubił Boga w codzienności. Ucz mnie modlitwy prostej, ale wiernej. Daj mi odwagę do dobra i siłę do walki ze złem. Prowadź mnie tak, jak Ty chcesz, bo Ty znasz prawdę o mnie. Z Ewangelii według świętego Jana. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Jezu, Twój pokój nie jest tylko chwilą ciszy, ale Twoją obecnością. Daj mi go, bo sam nie umiem go wytworzyć. Składam w Twoich rękach to, co mnie dziś poruszyło i zmęczyło. Chcę zasnąć w Tobie, a nie w napięciu. Duchu Święty, otwórz mnie na pokój Chrystusa. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa.